Witamy, witamy. Nadejszła ta wielkopomna chwila. <laughs> Wbijamy na poletko i będziemy ryć. Ryć jak wypuszczone dziki. <laughs> Także ogień do pierwszego sygnału. Ola startuje z nowym wykrywaczem, Minelabem E-Traciem.
A jedyne, co ma fajne, to słuchawki.
<laughs> Zobaczymy. Odpal go.
Czekaj, odwrotnie muszę.
I lecimy. No zobaczymy, jak ci pójdzie. Jest pierwsza monetka. <laughs> Wygrałem konkurs. <laughs> Wygrałem konkurs za pierwszą monetkę. I teraz tata dycha będzie. Cesarstwo albo Weimar. No niestety do rocznika się nie dogrzebie. Ile umiałem, tyle przeczyściłem. No ale jest. Jest pierwszy krążek. Cieszy. I lecimy dalej. Co masz? Pierwsza moneta, a prociakiem? Ja mam jakąś figurkę. Zaraz przeczyszczę, ale idę nagrać Maćka. Zbyniu, wykrywacz działa. Ale patrz, jaki stan. Trzymaj moją figurkę. Adolfik. W alubrązie. 38. Piąteczka. Mennica A, Berlin. Trzymaj. No to graty. Super. Super. Wyczyściłeś troszeczkę. Ale figureczka fajna.
No.
Chyba święty Krzysztof. Widziała ty? Widziała ty? Co tam, brzdęka?
Nic nie mam. No. Ta figurka chyba.
Mhm. Będzie święty Krzysztof, nie? Ble, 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 ble.
To jest jakaś tragedia.
On chyba jest ten, on chyba jest głodny.
Kto?
<laughs> No wykrywacz, on tak robi, tak.
Wykrywacz ma?
No ale jest.
To ja nawet nie wiem, co to jest.
Poka, poka.
Tutaj niby coś to, no nie wiem, co to jest.
Adolfik?
Nie wiem, co to jest. Wypadło. Wypadło.
Wypadło ci.
No, po oczyszczeniu myślę, że jest to 10 fenoli adolfowych. Chociaż każdy może interpretować tą monetkę <laughs> tak, na swoje kopyto.
Na swój sposób. To co chce.
Kto chce, może sobie wyobrazić, że to coś tam jest.
Tak jest.
Lecimy dalej. Się normalnie dzieje.
No taka fajna.
No taka jak Maćka.
Ja nie widziałam Maćka, dlatego nie wiem.
Taka jak Maćka z alubrązu.
No, fajna.
39.
Taka już, wiesz, coś na niej widać.
No. To to? E?
Chyba kawałek od łyżeczki.
Ja mam kolejną monetkę. I będzie jedynka Adolfowa. Zgnilec. No. Taka jedyneczka. Zamienię za boratynkę. <laughs>
Co zamienisz?
Zamienię za boratynkę. Oli. Rękojeść od noża. Z amelinium. Także nagrywam na żywo, chciałem powiedzieć, ale nakurzyłem. Fuh. Jest monetka.
Nie.
Co?
Jedynka.
Adolf?
Mhm. Nie, chyba Weimarek, ale nie widzę.
Pokaż.
25. Czy Adolf?
No, Weimarek.
Weimarek, nie? Nie jest źle.
Źle, jest super. Dzisiaj każdy fenol cieszy.
Czym to nawet nie chodzi o to.
Proszę.
Powiem Ci, że...
Chciało się. Chciało się pochodzić.
Czym się chciałam pochwalić?
Chciało się pochodzić, mówię.
Tak, chciało się pochodzić.
Młody zdyskwalifikowany.
<laughs> Bateria została.
Baterie mu się skończyły na 25 metrach. Także teraz niech gwizda. Jak się nie dba, tak się ma.
Nie, młody przywiezie.
O. Co tam masz?
Na tym polu nie ma innych monet.
Adolfa?
No, najprawdopodobniej, ale tutaj nie krytyczny. Piątka chyba.
To zwykłe.
A ja miałem dwa ogniwa od łańcucha.
Ale w stanie krytycznym.
Wykopałem.
Ale w stanie krytycznym.
Chodź, zrób krok do mnie, bo nie sięgnę.
Mówię, że w stanie krytycznym.
No, tragedia. Dobra, weź to wyrzuć. Ale jest.
Ale śpiewał, śpiewał.
Mój chyba 1876. Z tego co
Łopata. Co?
widzę. Tragedia. Ale ziemia to jest tragedia po prostu.
Tragedia jest ziemia, no.
Cokolwiek wyjdzie, to będzie zgnite. Adolf?
No, jakieś zajechane. Nic nie widać.
Miku, miku. Poka, poka.
Nie, nic nie widać.
To jest denar jagielloński, wiesz?
Tak.
To jest denar jagielloński, bo nic na nim nie widać.
<laughs> Może każdy sobie może wyobrazić, co chce. Jaką monetkę chce, taką sobie może wyobrazić.
Takie fajne psiory nas pilnują.
Ależ tam stanął brzydko komuś.
Kto? Ja? Aha.
O, jadą baterie.
Aha.
Młody wyszedł w pole i bateria mu się skończyła.
Co? Co masz?
Nie widać, to piesek wykopał.
Piesek wykopał?
Tak, piesek wykopał. Piesek wykopał.
Kiedyś to dziki kopały, a teraz...
U mnie pieski kopią.
No tragedia. No i tak...
Tragedia, strasznie, strasznie zjechane te monetki tutaj.
Takie pole.
No. Pierwszy, że widać ten, nie?
Normalnie kosiara.
Że coś <laughs> widać na nim.
Aha, cesarstwo niemieckie.
No. Ale w takiej fajnej tej, nie?
Ono jest takie czerwone. To nie ma, to nie jest patyna.
No ale i...
Ono jest...
Ja wiem, że to nie jest może patyna, ale w porównaniu do tamtych, co żeśmy wyciągli, co nie było nic widać, to wiesz.
No. 1876. Piąteczka. Fajnie, fajnie, fajnie.
No.
Fajnie, fajnie. Jest kosiara. Normalnie jest kosiara.
No, same monetki. Praktycznie śmieć już wiem, jak dzwoni, już nie kopię.
No i wszystko. <laughs> Ogarniesz i będziesz nie rozwalał.
Jeszcze jakieś sreberko mi zgubi do sreberko bije.
No. Nawet nie kopałem na granicy pola, tak na przerzuconej ziemi. Mamy łyżeczkę. Łyżeczka bardzo cieniutka, mięciutka. Można wyginać każdą stronę bez problemu. Miedziana.
Dawaj, dawaj, chwal się. <laughs> Same Adolfy? O, jest Weimarek.
Czekaj, to było.
20 groszy. Same Adolfy.
To jeszcze jeden
25 Mennica D. A gdzie masz pudełko na monetki?
Znikło.
Mhm. Ja wiem, gdzie jest to twoje pudełko na monetki.
A ja nie wiem.
Gdzieś leży w garażu. I guziczek mówi, że przewaliłeś mu. Okej, dobra. <laughs> Ogólnie pole bardzo fajne. No jest trochę złomu, ale wychodzą monetki i słabe, bo słabe, ale dzieje się. Komary zaczynają już gryźć. Dwie dziesiątki tragiczne Cesarstwa Niemieckiego, jedynka Adolfowa i teraz tutaj z tego dołka Weimarek, 24 rok. Pięknej zielonej patynce. <laughs> Normalnie super. <laughs> Co tam, Maciek?
A.
Pokazuj.
Tylko 5 fenisi.
5 Adolfowych i gładki guziczek jeszcze wygięty. Dobra, śmigamy. Jeszcze z pół godzinki i myślę skończymy. No, pokazuj. No, dyszka. Złoto Weimaru. Zajechaniec. Proszę bardzo. Od razu pokażę moją. Tylko wytargam. Przed chwilą też mi Weimarek wyszedł. Jedyneczka. Taki zajechaniec. A, i tak nic nie widać. <laughs> Lecimy dalej. No i kończymy dzisiejszy wypad. Pole zrobione. Wyszło dobrze ponad 20, chyba około 30 monet. Zacznę od Maćka. Wszystko popularesy, nie ma nic fajnego. Stara kula muszkietowa. Ola dzisiaj wygrała, jeśli chodzi o ilość. No i ma dwójkę z jabłkami, tak?
Gdzie go dali?
Czy z jagodami, a niby z jabłuszkami. Ta dwójeczka jest, tak jest opisana gdzieś tam.
Tak?
Kolega Arie mnie poprawił, sprawdziłem i faktycznie. Także
No, stany nie cieszą, ale...
z tych lepszych to te 5 monetek.
Ja mam 9 monetek. Jakąś tam blaszkę aluminiową. No, łyżeczkę nagrałem i teraz wyszło coś takiego. Będę musiał doczyścić. Nie wiem, co to jest.
Medalik będzie, nie? Bo tutaj ma to jakby miał, tu ma jakby uszko, nie?
No tak wygląda, jakby był medalik. No i figureczka. Według mnie
To jest Jezus. Albo Franciszek, albo ten.
nie. Święty Krzysztof.
Albo Święty Krzysztof, no. No, możliwe.
Figureczka mega. Dla mnie najlepszy fant dzisiejszego wypadu.
No, trzeba to doczyścić. To mi się wydaje, że to będzie medalik. Jakiś ciężki.
Super, super. Fajnie było. W sumie to nie liczą się fanty, liczy się wypad, przygoda. Także połażone do bólu. <laughs> Już łysy świeci. Uciekamy. Także pozdrawiamy. Nie widać nas. O, widać was.
Ciemność jest, ciemność.
<laughs> Pozdrawiamy. I tak, zaraz ci zaświecę.
Bye, bye.
Pozdrawiamy i do następnego wypadu. Trzymajcie się. Hejka.